Trzeba jej się bać, a ty się nie bój. Siadaj na konia, a ty się nie bój. Siadaj na konia. Pojedziemy w obce kraje, tam są inni.
Proszę powiedzieć, co pani daje przynależność do tego uniwersytetu?
Kochanie, ja już należę 20 lat do różnych organizacji, nie tylko do Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Jestem sama, jestem samotna i trzeba wyjść do ludzi.
Czy pani sobie przypomina, jak to było, kiedy nasze mamy były starszymi osobami, jakie miały możliwości?
No, bardzo ograniczone. Zawsze mówię moją koleżankę, pamiętajcie, dziewczyny, zobaczcie, PESEL wali, ile mamy lat. Pamiętacie, jak to nasze babcie, babcie mówię, siedziały już pod piecykiem, w chusteczkach, na bujanym fotelu i różaniec <laughs> odmawiały.
Dziękuję bardzo, tak było, rzeczywiście. Co pani daje przynależność do tego uniwersytetu?
Dużo. Ja dużo chodzę na kije, na rajdy, na basen, na arabeskę. Także czynnie uczestniczę w tym.
Co by pan zmienił może?
No to tak od razu to tak ciężko powiedzieć. No i chętnie PESEL, tak jest.
Tak, już kiedyś takie właśnie organizowaliśmy spotkania, jeżeli chodzi o modę dla seniorów i pani dobierała tak i makijaże, i kolory. I...
Sylwia Witkowska, koordynator Akademii Aktywnego Seniora działającej przy Miejskim Ośrodku Kultury w Szczecinie. U nas Akademia działa od 2011 roku. Mamy różnego rodzaju dziedziny, w których nasi seniorzy mogą się rozwijać. Przede wszystkim nie czują się samotni, uczestnicząc w zajęciach z gimnastyki. Panie uczęszczają na zajęcia tańca, ceramiki, rękodzieła, tkactwa. Mamy też wspaniałą, fantastyczną grupę teatralno-literacką, która się rozwija pod względem nie tylko literackim, ale również teatralnym. Wystawiają spektakle, krótkie etiudy, czyli nasi po prostu seniorzy chcą być nie tylko na czasie, ale i na czacie. Zakładają sobie swoje konta na Facebooku, na Instagramie. Chcą po prostu być w tej przestrzeni, która z duchem czasu jest tak aktualna.
Jestem bardzo ciekawa, jak spędzają czas emeryci.
Emeryci spędzają czas przy pracy, przy domu, poza domem.
Przepraszam bardzo, ale praca to już była, a teraz, a rozrywki. Czy Państwo wiecie, że w Szczecinie mamy 4 uniwersytety dla seniora, mnóstwo różnych organizacji. Dlaczego nie bierzecie w tym udziału?
Bo po prostu nie ma kiedy.
Nie uważa Pani, że tych uniwersytetów już jest troszeczkę za dużo w Szczecinie? Bardzo bym prosiła, żeby Pani była uprzejma powiedzieć.
Ja w ogóle jestem zwolenniczką jak największej ilości różnych form aktywności dla seniorów, także to nieprawda, że jest za dużo i nieprawda, że ze sobą konkurują. Prawdą natomiast jest to, że ci, którzy już zaczęli być aktywni, to najczęściej są we wszystkich. To się już z tym spotkałam, czyli że chodzą niemalże do tych samych, do różnych uniwersytetów, korzystając z tych wszystkich rzeczy, które tam się dzieją. Ja jestem zwolenniczką tego, żeby w każdym osiedlu pojawił się klub dla osób starszych, klub takiego seniora czy osób starszych, które mieliby szansę na spotykanie się, na podejmowanie różnych aktywności. Na to się powinny znaleźć środki, dlatego że wszystkie badania statystyczne jednak pokazują, że osób w wieku starszym będzie coraz więcej.
Czy za dużo? Może nie tyle, co za dużo, na ile, czy to jest potrzebne. Ja z własnego doświadczenia muszę odnośnie mojej mamy, która przeżyła 100 lat.
No, rzeczywiście sędzia.
I w Poznaniu, i ona do ostatniej chwili chodziła na kluby, do klubu seniora. Ona do ostatniej chwili była żywotna. Do niej ciągle przychodziły koleżanki z klubu. Ona chodziła do klubu, rozmawiała, żyła.
Chciałem właśnie powiedzieć, że nie tylko pracą my żyjemy, prawda? Mamy wspólne znajome, właściwie to jest 8 kobiet, które systematycznie spotykamy się na babińcu tak zwanym i to jest raz w miesiącu i to jest takie towarzystwo rozrywkowe, prawda? I to są wszyscy w jednym wieku, po 80 nawet niektóre panie są. Więc tych rozrywek też nam nie brakuje. To nie tylko człowiek żyje taką pracą, prawda, i narzekaniem, nie?
I wy nie jesteście nigdzie zrzeszeni, tylko tak po prostu po sąsiedzku, po koleżeńsku.
Spotykamy się tak, na przykład w środę będzie u mnie spotkanie w tą środę. Spotykamy się gdzieś tam u koleżanek, albo któraś ma działkę, to na działce, a jak nie, no to gdzieś w kawiarni się spotkamy. No jest też czas na rozrywkę, nie?
Nasz dom funkcjonuje właściwie od roku 2015, od października. Jest to na zasadzie współpracy z Gminą Miasto Szczecin i ogólnie tutaj z Polskim Czerwonym Krzyżem, który jest podmiotem naszym prowadzącym. Nasz dom funkcjonuje od godziny 8 do 18:30. Wtedy są też prowadzone wszystkie zajęcia. Seniorzy przychodzą w tych godzinach. Nie ma sztywnych ram zajęć, jest coś takiego jak plan tygodnia. Na bazie planu tygodnia prowadzimy sobie te zajęcia. I tam po prostu są zajęcia różnorodne, z różnorodnej tematyki, takie jak właśnie ćwiczenia usprawniające, joga, zajęcia plastyczne, zajęcia manualne, koła wokalne, koła teatralne, więc tylko co seniorzy potrzebują na swoje własne potrzeby. Przygotujemy się do ćwiczeń. Proszę mi wybaczyć dzisiaj moje gardło, ale coś chyba się Przez weekend się przewiało.
nie ćwiczył.
Także tak, zaczynamy od skrętu w lewo i w prawo. Te osoby, które tutaj są, one po prostu są z terenu miasta Szczecina. Niektórzy są z dalszych okolic niż tutaj dzielnica, tak?
Nawet.
Część osób jest z okolic Bandurskiego, część z innych jeszcze, więc to nasz dom obejmuje po prostu osoby, które mieszkają na terenie gminy miasta Szczecin. Natomiast wszystkie osoby dochodzące już, no to będą musiały złożyć wnioski i one czekają wtedy w kolejce.
Wcześniej były seniority. Fantastycznie.
Nie mogłam, bo jestem gdzie indziej uczęszczam.
No więc właśnie, gdzie? Powiedz.
Gdzie?
Podziel się.
Na kurs komputerowy chodzę.
To ty się jeszcze uczysz.
Takie szkole.
Aha, no i bardzo dobrze, ale a dodatkowo ja cię przecież często spotykam co 2 tygodnie na szusie. To ty
Tak, oczywiście, bo ja wszędzie uczęszczam, na wszystkich uniwersytetach jestem. Dzisiaj byłam na ekonomicznym, później miałam komputery, to taki jest projekt.
Wymień chociaż.
No a teraz przyszłam tu i dopiero w domu się zjawię o 20.
No moja droga, a jeszcze Stowarzyszenie Uniwersytet Trzeciego Wieku?
Też uczestniczę, ale
Matko, to wszystkie już uniwersytety seniora.
Muszę jakoś wypośrodkować, tu się urwę, tu przyjdę, no i tak.
Powiem, dlaczego pytałaś się, dlaczego tańczymy.
Tak.
Bo kochamy to, kochamy taniec i to nas odmładza, to daje jakieś zadowolenie, wracamy, no jesteśmy cały happy, bo kochamy tańczyć.
Ale powiedzcie mi w ogóle, dlaczego przychodzicie do uniwersytetu? Rozumiem, że taniec was uskrzydla, ale oprócz tego, czy jeszcze jest coś takiego, co jest powodem, dla którego wy tam przychodzicie?
Tak, tam znalazłam grono przyjaciół, tam znalazłam dużo bratnich serc. Poza tym ja się tam czuję jak w rodzinie. Ja przychodzę tam jak na skrzydłach, ja mam zainteresowania wspólne z koleżankami. Ja się czuję młodsza, bo moje koleżanki są znacznie młodsze. Ta właśnie oto jest o 20 lat ode mnie młodsza.
W wieku syna.
Tak, więc ja się czuję znacznie młodsza przy moich koleżankach. One mnie napędzają, nakręcają.
Praca uszlachetnia.
A lenistwo uszczęśliwia.
Pan prezes może zostać.
Ale ja nie mogę.
Może zaśpiewa z paniami.
Mianowicie my pytamy seniorów, co oni by sobie życzyli. Oni nam podpowiadają, jakie rozwiązania zastosować.
A może pani powiedzą, co tu się dzieje, tak? W ogóle.
No, koleżanki to wyjechały, to za granicę, to w sanatorium, to na gotowaniu są, także tutaj z Humanum. Jesteśmy chórem biesiadnym przy Humanum Bez. Dzięki fundacji możemy się tutaj spotykać i swoje pasje realizować. I śpiewamy właśnie przede wszystkim piosenki takie do ogniska, czyli ale występujemy, mamy też jeszcze programy takie, gdzie występujemy.
W kombatantach, u starszych osób, gdzie umilamy im ten czas i oni z nami również śpiewają, ponieważ te piosenki są ogólnie znane od lat.
Wolontariat to jest taka ciekawa rzecz, że do tej pory wolontariat był kojarzony głównie z osobami młodymi. A w tej chwili ten wolontariat osób starszych na rzecz osób starszych bardzo pięknie się rozwija, dlatego że no, udało nam się stworzyć tu w fundacji warunki odpowiednie, które pasują osobom starszym, które jak gdyby wydobywają potencjał osób starszych. Tak, mamy grupę osób, które są w domach, nie wychodzą i nasi wolontariusze bardzo chętnie właśnie odwiedzają te osoby. Jesteśmy w stałym kontakcie, mamy taką dosyć grupę wolontariuszek, które mają pod swoją opieką no już tak no ponad 10 osób i ich rodzin też.
Choć młodości to nie pora, ale duch jest w każdym z nas. Na zajęciach gimnastycznych szybko przecież mija czas.
Jak spędzacie panie wolny czas?
No miło, na luzie.
Ale co robicie dokładnie?
Na przykład mieszkamy w domkach jednorodzinnych, wiesz, spędzamy na ogródku i chodzimy na spacery wokół jeziora.
Spacerujemy.
Od czasu do czasu do kina, ale rzadko, jak czas pozwoli.
To rozumiem, że panie nie wiedzą, jaka jest oferta dla seniorów.
Nie. Nie wiemy. Może nieraz gdzieś tam przeczytamy, ale to rzadko bywa.
Generalnie nie wiemy, bo nie mamy takich informacji na ten temat i nie mamy skąd się dowiedzieć.
Ale jakim cudem można... Ale zobacz, kochana, jak daleko
Jakby spotykamy się po to, żeby pracować przy najtrudniejszej dziedzinie sztuki, jaka jest, czyli przy filmie, realizować, robić, pracować, rozmawiać, dyskutować, pić kawę, herbatę, ciastko, wino.
Na drugiej stronie całkowicie, na tym AD jakiś tam, nie?
Tak.
I teraz możesz sobie wszystko sobie, a jak teraz zrobisz info, będziesz widziała wszystkie wartości.
Jestem koordynatorem projektu realizowanego ze środków gminy Miasto Szczecin właśnie pod nazwą Centrum Seniora w Szczecinie.
Proszę powiedzieć tak w krótkich słowach, może tak punktowo, co tu się będzie działo i czy warto tutaj przychodzić? Kto może tu przychodzić? Kto z tego będzie mógł korzystać?
W krótkich słowach się nie da, więc zacznę od końca. Przychodzić może tu prawie każdy. Prawie to znaczy wpuszczamy osoby, które się uśmiechną i które z uśmiechem będą wychodzić. Nic nie jest za darmo, wszystko jest tutaj za uśmiech. A zapraszamy osoby bez względu na datę urodzenia, które chcą wesprzeć mieszkańców naszego miasta, tych, którzy urodzili się troszkę wcześniej.
Dzień dobry. Chciałybyśmy dzisiaj Państwu przedstawić symulator starości, cały kombinezon.
55. No tutaj jest bingo już dawno. Może ktoś jeszcze? Nie. Jeszcze nie. Jeszcze nie. Tak. Jest całe rząd. Zaczynam tu od prawej strony. Kto tutaj miał bingo? Pani Ula, gdzie ma 33? W tą stronę, tak jest, pani Ula.
9. Pani Basiu, rozwaliła pani system.
Karolinka tam bingo krzyczała, pan Jarosław. Tu mamy taką maszynę do gry w bingo, gry towarzyskiej. Chciałabym zacząć od tego, jak powstał pomysł na tą grę. Był u nas w fundacji taki stażysta, który był w wieku senioralnym, podpowiedział nam, że może byśmy mogli poprowadzić takie zajęcia dla seniorów z grą w bingo. Marek od razu podłapał, mówi: Marta, to wiesz co, to najpierw spróbujemy, jak to będzie wyglądało, zrób taką maszynę, kulki, literki, wszystko, dowiedz się co i jak.
Jak wy postrzegacie seniorów? Bo wy jesteście w sumie młodymi ludźmi, no i pracujecie w różnych miejscach z seniorami. Możesz, Marek, powiedzieć gdzie?
Jak najbardziej. Tu akurat z grą bingo graliśmy w Domu Kombatanta.
Okazało się, że są to często ludzie właśnie samotni, którzy nie mają jakichś specjalnych rozrywek, czasami odwiedzają ich, no czasami nikt ich nie odwiedza po prostu w tej placówce. Więc
Mimo tego, że tam jest tyle ludzi. Powiem ci, że tak, to jest rzeczywiście problem tego zgrupowania tam takiej ilości ludzi, a oni mimo wszystko są chyba samotni, tak.
tak, to jest. No wydaje mi się, że już jak gdyby osoby w tym wieku mają swoje upodobania, ciężko tak nagle się, nie wiem, integrować.
Mhm.
Szczególnie panowie chyba mają z tym większy problem.
Kłopot.
No tak jak widzę, to większość właśnie osób, które są na przykład, które studiują w tym wieku, to są panie na przykład.
Mhm. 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 Mhm.
To są panie, więc sądzę, że panie są bardziej otwarte.
Mhm. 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 Mhm.
Natomiast wracając do tego domu kombatanta, no zauważyliśmy, że gra sprawia im ogromną radość.
Leżeć w trawie, liczyć chmury, gołym i wesołym być. Nic nie robić, mieć nałogi, bumelować, gdzie się da. Leniuchować, świat całować. Dobry Panie, pozwól nam.